Zainteresowany niech przyjdzie.
Jest tu jakiś stary koń?
To podejdzie! Dziadek!
Jest tu jakiś stary koń?
Jest tu jakiś stary.
Za te sześćdziesiąte piąte urodziny!
Osiemnastka.
No, to co? Wszyscy razem!
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. Gwiazdka pomyślności nigdy nie zagaśnie, nigdy nie zagaśnie. A kto z nami nie wypije, niech się pod stół skryje.
To co, Gerard, sto lat!
Geru, sto lat!
Zamówiliśmy ci pizzę, otwórz, pokaż. Czy ci smakuje?
Smakowita będzie pizza. Dobra, dobra, wyciągnij ten dyplom, daj dalej.
Gerard, ile to stukło?
Daj, potrzymam pudełko.
Nie popsuj, bo to delikatna aparatura.
Delikutaśnie trzeba. Proszę, jaki prezent.
A w opakowaniu jeszcze jedno opakowanie.
Gerard, tu jest jeszcze deska frydmańska i, i gadżety.
Dziękuję bardzo.
Gratulujemy do życia tak słusznego wieku.
Jeszcze takie jedno pytanie, Gerard, o której zaczynamy przyjęcie urodzinowe? Zrozum rozumiem, rozumiem, że wszyscy są zaproszeni.
Możemy i zaraz.
Coś tam ugotujecie, nie? My tam wpadniemy też.
Weźmiemy znajomych.
Będzie, będzie baran, byle będzie coś do barana.
Zapraszam. Nawet i zaraz.
O, akurat mamy barana na tą okoliczność przygotowanego.
Chyba że ktoś... Chyba że ktoś jedzie na rajd jakiś.
Tak, właśnie korzystając z okazji, chcę przypomnieć, że o godzinie dwunastej wyruszamy sobie tutaj w rajd turystyczny, krajoznawczy i e, trzeba się tutaj spotkać, wytłumaczymy, o co chodzi, damy instrukcję i zaczynamy wszystko z mostka nad rzeczką.
Będzie...
Tam jest zero, zero kilometr.
Be...
Pierwszy kilometr, tam zaczynamy.
I tam też kończymy.
Oczywiście nie na czas, powiedz, że nie, nale...
To nie jest na
dwudziesty dziewiąty.
nie należy się śpieszyć.
czas, to nie jest na czas. To jest spokojna jazda turystyczna, zwiedzamy sobie okolice. To jest dwadzieścia dziewięć kilometrów wokół jeziora.
Także zatankować se fury, żeby starczyło. Powiemy, na czym to polega, jak będziemy mieli te instrukcje.
Państwo tam na końcu słyszeli, na czym ten rajd polega?
Że o dwunastej zaczynamy.
Nie, na zasady powtórz jeszcze.
Zas- zasady to jest turystyczny przejazd. No, do wszystkich.
Nie, emocjonalny.
Do wszystkich mówię.
Nie, tobie dobrze idzie, Bel. dwadzieścia dziewięć kilometrów to będzie sto dwadzieścia, nie?
Paulina! Paulinko, nie dokładaj.
Dobra rzecz, bardzo praktyczna.